All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrałem łącznie prawie trzy tysiące trzysta złotych, wpłacając z moim kodem minimum osiemnaście złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie trzy piękne koski, czyli Szkielet Knife Boreal Forest za prawie tysiąc dwieście złotych, Survival Knife Ultraviolet za prawie siedemset złotych, no i Huntsman Knife Freehand za ponad sześćset złotych, więc naprawdę potężne itemki. Poza tym macie jeszcze tutaj rękawiczki, no i trzy piękne skinki, które widzicie tutaj na ekranie. Czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, pamiętajcie, mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dziesięć procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans po prostu na wygranie w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać, a nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera z góry, dziękuję. A jeśli wpłacacie, no to na przykład za czterdzieści pięć złotych otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać, ale zanim to chciałbym wam przypomnieć o codziennej skrzyneczce, bo po prostu otwórzcie sobie codziennie, wejdźcie, jak ktoś nie pamiętał, nie wiedział, wejdź sobie, otwórz i odbierz skina za darmo, bo czemu by nie, codziennie możesz sobie otworzyć taką skrzyneczkę. No i na samym dole jeszcze masz darmowe skrzyneczki za bycie na social media, więc naprawdę spoko sprawa. No i tak, propos punktów eventowych, no to w Król Wzgórza codziennie rozdają tutaj piękne nagrody. Dzisiaj jest tutaj najlepszy Huntsman Knife Doppler Ruby, więc naprawdę potężna koska. Tutaj sobie możemy ustrzelić skinka, pyk. trzysta złotych, sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, tylko czemu ja mam stronę niewyciszoną, pyk, sto trzydzieści złotych i siedemdziesiąt złotych, więc naprawdę spoko. Tu sobie wrzucamy sto tysięcy punkcików, osiemdziesiąt złotych dało. Okej, dzisiaj polujemy na Dragon Lorkę. Dzisiaj mam ogromny budżet, ogromny budżet, przez to, że trafiliśmy wczoraj coś pięknego. Polecam sobie nadrobić. Otwieramy dzisiaj jak najwięcej Dragon Lorek. Polowanie na Dragon Lorki. Czas zacząć. Pyk, pyk. No i już się robi niech fajnie. Trzecie otwarcie lipa, czwarte lipa, piąte, karambit, ale to nam nic nie daje, szóste lipa, ej, bo ja zaraz cały budżet się pozbędę. Ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, ej, ja cały budżet się pozbędę. Czemu nie daję żadnej Dragon Lorki? Mamy pierwszą. Okej, czternaste otwarcie, piętnaste, otwieramy jeszcze pięć razy. Nie ma nic, nie ma nic. Nie ma nic, jeszcze dwa razy, nie ma nic i ostatnie. Nie ma nic. Ej, dobra, jednak nieźle, dobra, to jeszcze pięć. Myślałem, że nas bardziej to zniszczyło. Ej, dasz tu Dragon Lorkę? Aha. No i już jest problem. Bo nic nie daje.
Pyk. Okej. Druga Dragon Lorka. Wracamy, wracamy, wracamy. Otwieramy dalej, otwieramy dalej. No dzisiaj chcemy tak co najmniej z pięć Dragon Lorek. Trzecia Dragon Lorka. Otwieramy dalej. Póki mamy... Na razie w sumie nie jesteśmy na tak duży minus. Mamy trzy Dragon Lorki. Okej, to nie ma nic. Mm, dobra, to jeszcze tak sobie otworzymy do jeszcze jednej Dragon Lorki. No chyba, że nam nie da, to wtedy troszkę lipa. No i już jest znowu lipa. Ej, no dawaj Dragon Lorkę. Okej. Czwarta Dragon Lorka, idziemy na bitwę. Idziemy na bitwę, idziemy na bitwę. Eee, dajemy sobie dwadzieścia tych skrzyneczek, no dzisiaj dłuższy odcineczek. Dzisiaj dłuższy odcineczek, dwadzieścia skrzyneczek, pyk. Idziemy sobie robić bitewkę, pyk, na czterech. I dzisiaj albo, albo, albo big wygrana, albo, albo no niestety porażka. No i chcemy jak najwięcej Dragon Lorek. Cztery już mamy. Liczę, że no na pięć liczyłem początkowo, ale po takim zaczęciu, bo tutaj już zaczęło coś sypać, może i z dziesięć się uda wygrać. Zobaczymy, czy tą bitwę wygramy i ile tu Dragon Lorek wpadnie. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Póki co mamy cztery. I póki co w tej bitwie no nie leci nic. No jeden karambicik dla Michaela. Czwarta skrzyneczka, flip knife dla Rosso. Piąta skrzyneczka przed nami. Jedna czwarta bitwy w tym momencie będzie za nami i dalej bez Dragon Lorki. Dalej bez Dragon Lorki, u nikogo. U nikogo nie ma. Kolejna skrzyneczka, flip knife dla Michaela. No dropią te koski, dropią, ale Dragon Lorki nie ma. Dragon Lorki nie ma. Coś czuję, że ja mogę mieć tutaj same naklejki do końca. Co, coś takiego mam. A dobra, żartowałem. Mamy Huntsmana, ale to nam nic nie zmienia, bo nas interesują tylko Dragon Lorki. A póki co, no nie ma żadnej. Dziesiąta skrzynka. Połowa bitwy za nami w tym momencie i dalej bez Dragon Lorki. A tu już się wychylała dla Adriana, no ale no nie chcemy dla Adriana, chcemy dla nas. Chcemy dla nas. Mamy Karambita, okej, wychodzimy na prowadzenie. Spoko, więc teraz jak ja trafię Dragon Lorkę i ktoś trafi Dragon Lorkę i obaj będziemy mieli w tym samym stanie, no to wygra. Tylko że no najpierw to ja muszę w ogóle trafić Dragon Lorkę, bo no nie gadaj, że to będzie dwadzieścia skrzynek i dla nikogo Dragon Lorki żadnej nie da, bo to by była przesada. To by była przesada. Flip knife dla Adriana, on nie miał jeszcze nic. Także każdy już coś trafił, ale nikt Dragon Lorki. No okej, nie? Znaczy no nie okej w sumie, bo zostało pięć skrzyneczek, trzy czwarte bitwy za nami. No daj jakąś Dragon Lorkę dla mnie, proszę. Proszę cię. Cztery skrzynki do końca. Dawaj Dragon Lore, dawaj Dragon Lore. Huntsman dla Rosso. Trzy skrzynki. Ej, no nie gadaj, że żadnej Dragon Lorki mi nie da. Ale syf bitwa. Ale syf. Ostatnia skrzynka. Ostatnia szansa na Dragon Lorkę.
Wygrałem bitwę, ale bez żadnej Dragonorki. Zwastowaliśmy dwadzieścia skrzynek, żeby nie dropnąć żadnej Dragonorki. Jeszcze na minus wyszedłem, mimo że wygrałem. Dobra, idziemy dalej otwierać, bo te bitwy to... Cztery Dragonorki mamy na koncie. No idziemy, idziemy otwierać. Pyk, pyk. Lipa. Flip knife, lipa. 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 Ej, bo robi się już nie za fajnie. Okej, field tested. Piąta Dragon Lorka. Flip knife. Lipa. Lipa. Dobra, jest jeszcze luz, jest jeszcze luz. Musi zacząć dawać. No daj. Już myślałem. Ej, bo teraz to już się naprawdę problem zaczyna. Nie gadaj, że już nie da żadnej. Ej, dobra, to jest przesada. Dobra, otwieram teraz bez speeda. Otwieram teraz bez speeda i trafiam Dragon Lorkę. Factoryniu, bądź Factoryniu. Factoryniu. Wracamy. Dobra, jeszcze jedna bez speeda. I kolejna Dragon Lorka. Ej, dobra, bez speeda oddaję. Bez speeda oddaję. Field tested. Dobra. To już nic nie ma. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Jeszcze, jeszcze kolejna, pozdro. Kolejna. Dobra, zostawiam sobie już. Pyk. Idziemy dalej. Jeszcze chwilkę pokręcimy. Dobra, to zrobimy tak, że zeruję się z tego i Dragonorki będę zostawiał. Ile jakaś jeszcze wpadnie, bo jak nie wpadnie żadną, to się popłaczę chyba. Okej. Factory New, dziękuję serdecznie. Już dropnęliśmy chyba z dziesięć Dragonorek na pewno. A miałem sprzedawać te, dobra. Battle Scarred mieliśmy, także lecimy. Dawaj, lecimy, lecimy. My się, my się nie patyczkujemy. Już tak mamy, w E Q mamy ponad sto koła odłożone. Mamy Battle Scarred i, i Factory New. To jeszcze jakoś bym przygarnął, jakoś field tested chociaż. Okej. I zostało nam czterdzieści pięć koła. I mamy trzy Dragonorki. Mm, powiem tak. Ja może na tym już zakończę, bo mamy osiem minut odcinka ponad. Dropnąłem wystarczająco Dragonorek. Mamy i field tested, i Factory. Mamy wszystko. Mamy wszystko. Albo dobra, wiecie, dobra, wyzerujmy się z, z tego, co mamy po prostu i tyle. Wyzerujmy się z tego, co mamy. Do, do, dokręćmy to, dokręćmy to. Dokręćmy to, pyk, pyk.
Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic. A jednak jest karambicik. Nie ma nic. Dobra, zostało nam jeszcze pyk. Zostały nam trzy otwarcia. Pyk. I na sam koniec bez speed moda. Ja wam dziękuję za ten odcineczek. Albo czekajcie. Pyk. Okej. Jednak kręcimy dalej. <laughs> Ej, dobra, to jest chore. To jest chore, jak to oddaję. Na bitwie był, była tragedia, a tutaj to daje niesamowicie. Dropnąłem już dwadzieścia dragonorek mamy i tak, i tak jest profit z samego tego, co mam w ekwipunku, a jeszcze tutaj kręcimy. Dobra, już to już możliwe, że będzie minimal wear, nie miałem takiej, dobra. Mm, pyk. Pyk. No i dobra, i na sam koniec jeszcze pyk. I bez speed moda, ja wam dziękuję za ten odcinek, łapkę w górę, z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dropnęliśmy nie wiem ile. W tytule macie ile Dragon Lorek, to jest chore. I tak mam profit, i tak mam profit, i ja sobie coś na pewno wypłacę po tym odcineczku. Wszystkie linki w opisie, trzymajcie się, elo. Ja na sam koniec otwieram skrzyneczkę i łapkę w górę z dzwonkiem. Widzimy się jutro, już to mówiłem wiele razy, ale yo!